Zapraszam serdecznie do oglądania relacji z wydarzenia Master Grooming Show dwa tysiące osiemnaście. Czym są zawody master?
Masters Grooming Show są to międzynarodowe mistrzostwa Polski w strzyżeniu psów. Jest to jedyn, i są to jedyne oficjalne mistrzostwa Polski organizowane przez Polskie Stowarzyszenie Groomerów pod auspicjami Europejskiego Stowarzyszenia Groomerów.
Czy frekwencja z roku na rok jest większa czy mniejsza?
Zainteresowanie zawodem groomera i naszym konkursem rośnie z roku na rok. Jak widać w dniu dzisiejszym dwadzieścia osób w klasie początkujących, jest to rekordowa ilość od początku organizacji mistrzostw w Polsce.
Skąd przyjeżdżają do nas uczestnicy konkursu?
Na naszym konkursie gościmy uczestników z całej Europy. I Niemcy, Francja, Czechy, Słowacja, i Białoruś, Litwa, Ukraina.
Dlaczego podjął się pan roli sędziego?
Why are you even a, a grooming judge?
Uh, it's it, it's an experience. It's a, it's an honor. Uh, you see a lot of work and you see a lot of young people starting, and you see them developing in the in the industry, and how they they they're getting better and better and better. So it's always a, it's a very nice experience to to judge all over Europe or all over the world.
E, Odnajduję wielką radość w tym, e, kiedy widzę, jak młodzi e, groomerzy e, rozwijają swoją pasję i swoje umiejętności w całej Europie. E, Daje mi to wielką satysfakcję e, widzieć, jak ten cały rynek się e, rozrasta i staje się coraz lepszy.
Czy lubi pan oceniać e, pracę innych groomerów?
Do you enjoy uh, this judging all this? Uh,
Yes, yes, I like it. I like I like it very much. It's a it's always a nice a nice experience. You meet a lot of new people. You create a lot of friends all over the world.
E, Bardzo lubię oceniać e, pracę innych ludzi, w szczególności dlatego, że e, daje to możliwości poznawania nowych osób e, i e, czerpania nowych e, mm, Po prostu z, z nowej sytuacji e, czegoś dla siebie.
Kiedy patrzy Pan na tych groomerów młodych, szuka Pan umiejętności czy talentu?
Uh, what do you seek in, uh, in young groomers uh, uh, works? Uh, uh, talent?
But not, you got always very talented groomers, but I think uh, the most important thing in groomers is like uh, uh, the, the, the focus on a certain breed and the, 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 the effort they put in all the time. I think with talent it helps, but effort or the, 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 the drive to do it, it's much more better for young groomers than talent. It helps talent, but it's, it's I think that the, the, the will to do it, it's more important than talent.
Talent oczywiście jest bardzo istotny, ale najważniejszy jest ten pociąg, który widzimy w, w groomerze, skupienie się na konkretnej rasie i, i to, że ktoś bardzo chce się rozwijać i, i być coraz lepszym. Talent jest bardzo ważny, ale najważniejsze jest to, żeby, żeby chcieć stawać się coraz lepszym.
Jak ocenia Pan e, poziom groomingu w Polsce?
Uh, what do you think about uh, grooming level in Poland?
I think I, I judged here a, a few times, and I think everybody, every time I came, the level is better. I think the level of the Polish groomer is comparable to the best groomers all over the world.
Na przełomie tych lat, na których pojawia się w Polsce, widzi, że poziom groomingu w naszym kraju bardzo się podnosi i niczemu nie odbiega od, od poziomu naj, najlepszych groomerów na świecie.
Podziękuję Panu bardzo za rozmowę.
Thank you very much for the conversation.
Powiedz nam parę zdań na temat marki Esculap.
Können Sie ein bisschen sagen über diese Marke Esculap?
Die Firma Esculap baut seit neunzehnhundertzwölf elektrische Haarschneidmaschinen und als wichtiges äh, System ist das Favorita-System, das eben äh, speziell, ich sag mal, von Esculap entwickelt wurde.
Od tysiąc dziewięćset dwunastego roku e, Państwo zajmują się e, maszynkami do strzyżenia zwierząt i pierwszą taką maszynką e, jest e, Favorita.
Man erkennt dieses äh, System an der Schraube hier im Scherkopf und dieses äh, hervorragende System hat sich bis heute bewährt.
Unikalnym systemem e, tej maszynki jest tutaj ta śruba, którą można regulować to ostrze i do tej pory e, ten system dalej e, funkcjonuje w tych maszynkach.
Zunächst wurden die Haarschneidemaschinen im Humanbereich verwendet, später dann im Tierbereich und jetzt ist Aesculap mehr auf den Tierbereich, das heißt auf Grooming-Salons beziehungsweise auch auf Veterinäre äh, spezialisiert.
Na początku były to maszynki, które były używane w branży weterynaryjnej, ale teraz już od dłuższego czasu specjalizują się też do salonów fryzjerskich i do psów do codziennego użytku, do strzyżenia.
Jak długo pracujesz w zawodzie groomera?
E, Tak naprawdę od początku roku, bo wystartowałam w dwa tysiące siedemnastym, robiąc e, w Lawisie szkolenie tutaj w Warszawie, a na samym początku tego roku otworzyłam swój salon i tak jakoś mi się działa.
W której kategorii brałaś dzisiaj udział?
Początkujący, tak, jak należało.
Czym dla Ciebie jest ten konkurs?
E, tak naprawdę jest to przygoda, chciałam się obeznać z tym, jak to się dzieje, bo w przyszłości mam w planach, y, wzięcie udziału w innych konkursach, więc chciałam zobaczyć, na czym to polega, a myślę, że to jest, y, dobry jakby start, wzięcie udziału w takim konkursie, tak? I poznanie też ludzi nowych, zobaczenie, jak inni pracują, y, więc między innymi dlatego chciałam wziąć udział.
Dlaczego zdecydowałaś się wziąć udział w dzisiejszych zawodach?
E, To jest taki eksperyment dla mnie, żeby się sprawdzić, ponieważ dopiero zaczynam e, moją, mój grooming tak jakby, tak? E, Jestem początkującym groomerem, jeszcze mogę to nazwać, nie licząc od kursu, bo kurs naprawdę nic nie daje, taki dwutygodniowy, tylko to jest cały czas kwestia doszkalania się. No i e, troszeczkę już lubię to trymowanie i chciałam się w tym sprawdzić ze względu, że tutaj jest do, dużo dobrych groomerów i mam nadzieję, że mi powiedzą, co i jak jeszcze powinnam sobie podszkolić. Nie biorę tego jako, y, że za wygraną, tak, że nie liczę na wygraną, po prostu chcę y, takie doświadczenie.
Od jak dawna zajmuje się Pan ostrzeniem i konserwacją narzędzi?
E, Ostrzeniem, konserwacją się zajmuję z jakieś siedemnaście lat, gdzieś tak około.
Czy na tego typu zawodach, konkursach dużo ma Pan chętnych osób?
E, tak, bardzo dużo, zresztą jest tutaj do jutra, mo- powinienem się w- wyrobić z tym, co tutaj jest, także dosyć dużo jest pracy.
Lincoln, nowa karma na rynku polskim. Powiedz nam coś więcej na temat tego produktu.
Karma na rynku polskim od dwóch i pół roku. Karma dla wymagających, dla właścicieli psów, którzy dbają o kondycję, jak i o doskonały rozwój naszych przyjaciół. Czym się wyróżniamy? No na pewno karmy produkowane w najnowszej, w najlepszej technologii, najwyższej jakości, karmy bezzbożowe.
Panie i panowie, tytuł Groomera Roku dwa tysiące osiemnaście w tym roku przypada pani Iwonie Tarnowskiej-Ciosek. Zapraszamy. Fundatorem pucharu dla Groomera Roku jest Groom T V. Puchar wręczy przedstawiciel firmy Germapol Sławek Poligowski. Dziękujemy.
Jak to jest zostać groomerem roku?
To jest niesamowite uczucie, jestem strasznie szczęśliwa i jednocześnie bardzo wzruszona.
Co zdecydowało o twoim, e, o twojej wygranej?
To jest podsumowanie całego roku pracy, od poprzedniego Mastersa do, do tegorocznej edycji. To, to jest podsumowanie wyników ze wszystkich konkursów, w których w międzyczasie brałam udział. Także prawie zawsze byłam gdzieś tam na podium w różnych kategoriach, no i suma tych punktów sprawiła, że wystarczyło właśnie na, na ten puchar.
Czy kolejne nagrody cieszą tak samo jak ta pierwsza zdobyta parę lat wcześniej?
Cieszą bardziej, bo to jest coraz trudniejsze. To, myślę, że jeszcze nikomu nie udało się zostać groomerem roku w ciągu trzech lat pracy, bo ja jakby trzy lata temu zaczynałam zupełnie od zera, z innej branży przechodząc kompletnie. Także naprawdę jestem strasznie z tego dumna i bardzo szczęśliwa, że, że to tak wyszło.
Czyli wynikiem nie jesteś zaskoczona.
Brałam to pod uwagę. Powiem szczerze, że naprawdę dużo w tym roku jeździłam, miałam super wyniki, zwłaszcza w kategorii setery spaniele. Miałam naprawdę dużo szczęścia też do ludzi i do psów, także to wszystko się poskładało na to, że to, ten sukces był w zasięgu ręki.
Twój cel na dwa tysiące dziewiętnasty?
Nie wiem, czy ktoś obronił rok po roku. <laughs>
Ronnie De Winter, przewodniczący składu sędziowskiego, ogłosi Best in Show Master Grooming Show dwa tysiące osiemnaście. Scottish Terrier. Renata Kozłowska. Renata Kozłowska, Best in Show na dziewiątym Master Grooming Show w Warszawie. Wielkie brawa.
Puchary dla, dla zwycięzcy Best in Show ufundowała Groom T V. Nagrodę ufundowała firma Esculap.
Jak się czujesz jako laureatka, e, tegorocznych zawodów?
W ogóle się nie czuję, mam tyle emocji, myślę, że ja potrzebuję kilka dni na to, żeby, żeby to zrozumieć, że, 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 że udało mi się. I chciałabym podziękować bardzo naszej ekipie, która wspiera nas i, i, i Wiesi Latoś, która zaraziła mnie pasją do Szkotów. Naprawdę to od niej się wszystko zaczęło.
Jakie masz cele na dwa tysiące dziewiętnasty?
No startujemy w konkursach. <laughs>
Gratuluję w następnym roku wygranej.
Dziękuję. Nie wiadomo, jak to będzie. Jest naprawdę dużo wspaniałych groomerów, świetnych nowicjuszy, także myślę, że wszyscy mają równe szanse.
Paweł, plany na najbliższą przyszłość.
Jeden największy. Czy wyjdziesz za mnie? Słucham. I kiedy?
Czekamy na odpowiedź. A, a,
Tak. Tak, może być.
no moje gratulacje. Brawo! Powiedziałaś?
Tak. I to pójdzie w zapowiedzi.
Najważniejsze.
Life is wonderful. Life is wonderful. Never understood, but life can be this good.